Edyta Olszówka i Szymon Bobrowski, to była licealna fascynacja. Byli młodzi, zbuntowani i nierozłączni. Dla niej wtedy zrobiłby wszystko. Nie i razem przez kreska życie, ale do dziś przyjaźni i wzajemnie wspieraj. Kiedy zobaczy Piotr na korytarzu w liceum w Koninie, od razu zwróci na niej uwagę. Była wysoka, ale pewna energii, a jej, miech zara kreska a innych. Edyta Olszówka, czterdzieści sześć lat, która urodzi Basi w Lubinie, przeprowadzi Basi do Konina razem z rodzicami. Dla Szymona Bobrowskiego, czterdzieści sześć lat, to rodzinne miasto. Jego ojciec był górnikiem, pracował w kopalni węgla odkrywkowego. Reklama. Nie du kreska e miasto po bo kreska one nadwart stabosi scenerii i chębodzietczej fascynacji. Spędzali ze sobą kreska o czasu zarówno w szkole, jak i po lekcjach. Spacerowali po rynku, przesiadywali na ławkach w miejskim parku, nad rzek. Podoba mi się, ale był kuzynem mojego cecha Bobka, wspomina ba Edyta. Zauroczeni sob, tworzyli szalon par. Buntowali się, chcieli zmienia wiat, nigdy się ze sob nie nudzili. C Z to chodzili do miejscowego kina Górnik, a potem długo dyskutowali o filmach. Naszych przygód z Konina starczy, boby na nie jeden powie. Dla Edyty wtedy zrobiłbym dosłownie wszystko, wyznał po latach Szymon Bobrowski. Jednak o szczegółach nie chciałbym mówi.
Na opowiedź o moich mibociach licealnych przyjdzie czas, kiedy będę miał sześćdziesiąt lat, odparł mi jajco i zapewnił, kreska e do tego czasu na pewno niczego nie zapomni. To by było dla mnie tak wa kreska ne, kreska e pamiętam ka kreska dyszczegób. To jest najpiękniejsze z moich wspomnień, powiedział Szymon. Edyta Ju kreska w szkole wykazywa ba ogromny talent aktorski. Nauczycielka i późniejsza dyrektorka Konickiego Liceum, Urszula Adamska, bardzo dobrze ją zapamiętała. Bywa wśród jej ulubionych uczennic, z którymi wystawia ba sztuki, przygotowywa ba programy artystyczne. Z kolei Edyta aktorski talent odkrywa w Szymonie. Podoba bo jej się, kreska E C H Bopak jest taki nieobliczalny, znakomicie potrafi odgrywa ru kreska ne scenki, piknie deklamuje wiersze. Zwierzy Basimu, kreska E zdaje do szkoły aktorskiej w Łodzi. Na wszelki wypadek z bo kreska Y ba papiery tak kreska E na filologii Hiszpa D S K. Szymona, który był w klasie rokni kreska E, równie kreska namawia ba na studia aktorskie. Ho on początkowo mylap, kreska E jak tata zostanie górnikiem. Potem przez chwilę marzy po medycynie. Kiedy Edyta została przejta do zbędnej filmówki, by z niej bardzo dumny i postanowił po maturze zdawa do Łodzi. Dostał się za pierwszym razem. Ale ich drogi powoli zaczęły się rozchodzi. Z nastolatków stali się dorosłymi ludźmi. Na pewien czas stracili ze sobą kontakt. Jednak los sprawił, kreska E dziś znów jest bliskimi przyjaciółmi. Kilka lat pracowali razem w Teatrze Powszechnym.
Tu, w dwa tysiące piątym roku, zrobili spektakl Dotyk, który przez dwa lata nie schodzi z afisza. Potem, w dwa tysiące czternastym roku, w Teatrze na Woli w sztuce imi grali map kreska ectwo. Kiedy spotkałam nastolatka, a teraz dojrzałego C Z bo wieka. Du kreska o w tym kontakcie inspiracji i wzajemnego wsparcia. Ciesz się, kreska e Szymonowi tak si piknie uda bo, mówi ba Edyta w Dzień Dobry T V N. O ile ona nie ubo kreska Y ba sobie kreska życia osobistego, on jest S Z C Z, liwy mem kreska M Aleksandry, absolwentki Szkoły Głównej Handlowej i ojcem trójki dzieci, Ignacego, Antoniny i Michaliny. Prób dla ich map kreska ectwa była choroba nowotworowa aktora. Do Edyty pozostał mu sentyment, ceni jej wra kreska liwo i lubi zetni pracowa. Jest między nimi chemia. Tworzymy duet towarzyski. Nie lubimy nudy, jesteśmy pewni energii, wzajemnie się inspirujemy, mówi Szymon. Oboje wiec, kreska e tych pierwszych wzruszet, przekreska Y, smaków nigdy nie zapomn. To będzie ich zawsze beczy. Edyta Olszówka nie mokreska e zapomnie tego, co zobaczy ba w metrze.